Słońce powoli chowało się za ścianą drzew, kiedy auto marki Volvo jechało drogą przez las. Marek był lekko poirytowany, kiedy zerknął na zegarek. Byli już zbyt długo w drodze i widział zmęczenie na twarzy żony. Siedziała z tyłu, zajmując zabawą ich ośmiomiesięczną córkę. Byli umówieni z rodzicami Magdy, że przyjadą na weekend do niewielkiej miejscowości w województwie wielkopolskim. Magda zaraz po ślubie przeprowadziła się do Marka do Krakowa. Była wtedy w zaawansowanej ciąży i Marek jeszcze nie miał okazji poznać bliżej jej rodziców. Daleko jeszcze? Spytała, odrywając wzrok od Julki. Jeszcze prawie godzina. Cholerne korki, już dawno powinniśmy być na miejscu. Pokręcił głową Marek i spojrzał na GPS. Jesteś pewna, że GPS dobrze nas kieruje? Mam wrażenie, że pokazuje nam inną drogę niż na początku. Ten las wydaje się nie kończyć. Gdybym miała prawko, pewnie bym wiedziała. Rzuciła do męża, po czym znowu zajęła się córką, która zaczęła płakać. Po godzinie jazdy nadal jechali lasem, a Marek z coraz większą złością spoglądał na mapę w telefonie. No kurwa, już dawno powinniśmy być na miejscu. Co się z tym szajsem dzieje? Mężczyzna przyglądał się chwilę komórce, na której odpaloną miał nawigację. Uważaj! Krzyknęła przeraźliwie Magda. Marek skierował wzrok na drogę i w ostatniej chwili ominął sarnę przebiegającą przez szosę. Ja pierdolę! Jeszcze nam tego brakowało! Krzyknął, po czym zwolnił, prawie się zatrzymując, po czym uchylił szybę. Zaraz zamknę, muszę złapać powietrza. Powiedział z bijącym sercem, mocno łapiąc powietrze. Z daleka zamajaczyły światła. Kiedy wyłonili się zza zakrętu, oczom Marka ukazał się motel z niewielkim parkingiem tuż przy drodze. Może przenocujemy tutaj? Rzucił szybko, samego siebie zaskakując. Przecież do teściów został tylko kawałek drogi do przejechania. Jednak myśl ta bardzo szybko przeminęła. Magda zgodziła się, po czym zmarszczyła brwi, ale po sekundzie lub dwóch jej twarz przybrał normalny wyraz. Motel zbudowany był głównie z drewna. Znak czasu zostawił na nim swoje piętno. Budynek wyglądał jednak solidnie, miał dwa piętra, lecz w żadnym oknie nie było światła. Jedynie lampy przy wejściu i na parkingu przeganiały ciemność.
Marek zaparkował tuż przy solidnych drzwiach. Magda wzięła Julkę, a jej mąż dwie walizki z ubraniami. Drzwi były otwarte. W środku czuć było zatęchłe powietrze. Wszystkie okna były pozamykane, na sofach i stolikach widać było niewielką warstwę kurzu. Marek skrzywił się, widząc to. Pomyślał, że może powinni wrócić do auta. Jednak znowu myśl o dalszej podróży uciekła. Magda podeszła do recepcji i już miała zadzwonić lekko pordzewiałym dzwonkiem, kiedy drzwi tuż za recepcją otworzyły się i stanął w nich wysoki i chudy mężczyzna, na oko 40-letni. Ubrany był w elegancki garnitur, mocno kontrastujący z wszechobecnym kurzem. W czym państwu mogę pomóc? Rzekł grubym, niepasującym do niego głosem. Życzą sobie państwo pokój? Tak, rzekł Marek, po czym rozejrzał się. Nie macie innych gości? Facet skrzywił się lekko. Niestety, rzadko miewamy klientów. To nie jest zbyt popularna droga. Nie każdy się nadaje. Po tych ostatnich słowach Marek zmarszczył brwi. Przez sekundę przyglądał mu się nic nie rozumiejącym wzrokiem. Ten jednak nie wyjaśnił, co miał na myśli. Sięgnął do kieszeni i wyjął małą karteczkę. To mój numer telefonu, gdyby państwo czegoś potrzebowali. Ja nazywam się Albert i zaraz pokażę państwu pokój. Po czym ruszył w stronę korytarza prowadzącego do pokoi. Mijali drzwi z lewej i z prawej strony. Na końcu korytarza były schody. Po lewej znajdowały się podwójne drzwi z okienkami u góry. Co jest za tymi drzwiami? Rzuciła Magda, kołysząc Julkę. Dziewczynka zdążyła usnąć w ramionach matki, ta jednak nie przestawała jej bujać, nie chcąc, żeby mała się zbudziła. O, tutaj jest sala konferencyjna, w tym momencie nieczynna. Rzucił Albert, po czym wszedł na schody. Małżeństwo podążyło za nim. Na górze, nie wiedząc czemu, Albert wybrał nie pierwsze, a jakieś środkowe drzwi, chociaż twierdził, że nie ma w motelu innych gości. Wnętrze pokoju było skromnie urządzone. Podwójne łóżko z białą i o dziwo czystą pościelą, etażerka z nocną lampką tuż przy łóżku, duża drewniana szafa, niewielki stolik i para krzeseł. Drugą część pokoju stanowiła kuchenka, kilka szafek z białym blatem imitującym kamień i trochę większy stół oraz kołyskę dla dziecka. Poza tym mieli do dyspozycji telewizor, mikrofalówkę i elektryczny grzejnik pod jednym oknem.
Życzę dobrej nocy. Ukłonił się Albert, po czym zamknął za sobą drzwi. Idę się wykąpać. Czuję, że zaczynam śmierdzieć. Powiedziała Magda, zaciągając się zapachem spod pachy i marszcząc przy tym nos, tuż po włożeniu śpiącej Julki do kołyski. Marek włączył telewizor, ten jednak nie odbierał żadnego kanału. Wyciągnął więc spodenki i koszulkę do spania i poczekał, aż Magda skończy się myć. Nie mając co robić, grali chwilę w karty, zanim poczuli rychłe nadejście snu. Łóżko było dosyć wygodne, lecz dla Marka trochę zbyt miękkie. Leżał, rozmyślając o wypadku, który spowolnił ich podróż, a następnie o drodze przez las. Był pewny, że coś było nie tak. Dodatkowo ta dziwna chęć zatrzymania się w tym motelu. Jednak i tym razem te myśli zaczęły mu uciekać i mężczyzna pogrążył się we śnie. Pomogło mu w tym miarowe oddychanie jego śpiącej żony. Kiedy się przebudził, za oknem wciąż było ciemno. Wziął telefon do ręki. Była pierwsza w nocy, zasięgu brak. Marek włożył na nogi buty i wyszedł z pokoju. Zamierzał udać się do łazienki na korytarzu, którą wcześniej pokazał im Albert. Kiedy już miał złapać za klamkę, usłyszał warkot silnika, a raczej wielu silników. Starając się być cicho, podbiegł do schodów, zszedł kilka stopni, po czym wychylił się, chcąc zobaczyć, co się dzieje. Na końcu korytarza słychać było rozmowę. Podszedł bliżej, chcąc zobaczyć, co jest grane. Przez drzwi wejściowe wchodzili ubrani w czarne skóry i dżinsy mężczyźni. Większość miała tatuaże i widać było po nich, że siłownia nie jest im obca. Dwóch z nich rozmawiało cicho z Albertem, reszta rozglądała się po oświetlonym holu lub rozmawiała między sobą. Po chwili przez drzwi weszła różowłosa dziewczyna. Również ubrana była w skórzaną kurtkę, na nogach miała czarne glany. Nie była piękna, ale nie była też brzydka. Coś jej w twarzy hipnotyzowało i nie pozwalało Markowi oderwać od niej wzroku. Szła niespiesznym krokiem w stronę Alberta. Do tej pory rozluźnieni, mężczyźni wyraźnie się spinali, kiedy obok nich przechodziła. Nie zwracała jednak na nich uwagi, przyglądając się recepcjoniście, który jako jedyny zachowywał obojętny wyraz twarzy. Zanim podeszła do Alberta, zerknęła w stronę schodów i uśmiechnęła się zawadiacko do Marka.
Ten, zdając sobie sprawę, że zbyt długo przygląda się nowo przybyłej, zmieszał się i odwrócił wzrok, po czym wrócił na górę. Skorzystał szybko z łazienki i zamknął dobrze pokój. Mężczyźni nie wyglądali zbyt przyjaźnie. Miał nadzieję, że nie będą niepokoić jego i jego rodziny. Obudził się jeszcze raz. Tym razem zegarek w telefonie pokazywał kilka minut po trzeciej. Za oknem nadal nieprzenikniona ciemność. Zapalił lampkę nocną i zerknął na kołyskę. Julka spała nadal, jednak w łóżku obok niej nie było Magdy. Marek nasłuchiwał chwilę, po czym stwierdził, że żona trochę dłużej musi spędzić czasu w łazience, po czym przyłożył głowę do poduszki. Nie mógł jednak zasnąć. Przed oczami pojawiła mu się różowłosa dziewczyna z holu i motocykliści. Wiedział, że nie zaśnie, dopóki Magda nie wróci. Wyszedł więc na korytarz jeszcze raz, oglądając się na Julkę i podszedł do łazienki. Spod drzwi ziała ciemność, więc wszedł, pewny, że w środku nikogo nie ma. Rzeczywiście, łazienka była pusta. Umywalka i wszystko dookoła niej było suche. Żadnego śladu obecności Magdy. Gdzie ona mogła pójść? Wyszeptał do siebie Marek. Czuł coraz większy ucisk w klatce i przyspieszone bicie serca. Boso zbiegł po schodach i zauważył, że w sali konferencyjnej pali się światło i słychać wiele głosów mówiących to samo. Mężczyzna jednak nie potrafił rozpoznać żadnych słów. Był zbyt niski, żeby zerknąć przez okienka nad drzwiami. A gdy pociągnął za klamkę, nic się nie wydarzyło. Rozejrzał się. Niczego tu jednak nie było. Podbiegł do holu i wziął jedno z krzeseł stojących przy niewielkim stoliku dla czekających gości. Podsunął krzesło pod drzwi i wszedł na nie. Prawie spadł, gdy zobaczył, co dzieje się w środku. Sala nie była duża. Krzesła, które normalnie ustawione są na wprost mównicy, stały pod ścianą, a zamiast mównicy stał wysoki, drewniany, gruby krzyż, do którego przywiązana była Magda. Łzy ściekały jej po policzkach, była naga, a ręce ułożone były prostopadle do ciała. Na nadgarstkach miały grube liny, które wpijały się w nagą skórę.
Sala miała tylko jedne drzwi i nie miała okien. Na ścianach wisiały obrazy ze scenami rodem z piekła, na wszystkich były demony torturujące ludzi, palące ich żywcem, a na obrazie z tyłu krzyża wisiał największy obraz przedstawiający młodą kobietę o nienaturalnych wielkich ustach z rzędem ogromnych zębów. Kobieta na zdjęciu ubrana była w białą suknię, a czarne włosy powiewały na wietrze. Marek zauważył klęczące postacie naprzeciwko krzyża. To motocykliści, których widział wcześniej. Przed nimi stał Albert, trzymając w dłoniach czarną księgę i recytując dziwne inkantacje, kołysał się lekko w przód i w tył. Reszta powtarzała za nim słowa cały czas z pochylonymi głowami. Co wy wyprawiacie? Zostawcie ją, sukinsyny! Jak możecie! Wrzeszczał, jednak nikt nie zwracał na niego uwagi. Albert, co się dzieje? Przerwijcie to! Albert nie słuchał. Podszedł do krzyża. W ręku zabłysnął długi nóż. Magda wrzeszczała ile sił w płucach i próbowała się wyrwać. Sznur jednak trzymał mocno. Nie! Krzyczał Marek i walił pięściami w szybę. Ta jednak okazała się na tyle mocna, że nie ustępowała. Mężczyzna mógł się tylko przyglądać, jak recepcjonista zanurza ostrze w serce Magdy. Ta krzyknęła ostatni raz i zmarła z przerażeniem na twarzy. Głowa Marka eksplodowała tępym bólem. Krzyczał i walił w drzwi. Kiedy spadł z krzesła, podniósł je i walił ile sił w zamknięte drzwi. Nie widział już, co się działo w środku. Czarna rozpacz wypełniła całe jego ciało. Magda była prawdziwą miłością jego życia. Mieli wspólne plany, dziecko. Julka! Krzyknął, po czym puścił się biegiem do pokoju, wpadł przed drzwi i zamarł z przerażenia. Cała nienawiść, jaką przed chwilą pałał do motocyklistów, ulotniła się, zastąpił ją strach. Gdy zobaczył różowłosą siedzącą na łóżku i trzymającą Julkę. Po stronie kuchennej, oparty o blat, stał jeden z mężczyzn, który zdawał się nie zauważyć, że Marek wpadł do pokoju. Bawił się kuchennym nożem, przerzucając go z ręki do ręki. Różowłosa spojrzała na Marka i uśmiechnęła się. Tym razem był to najbardziej cukierkowy uśmiech, jaki do tej pory widział.
Podobało ci się przedstawienie? Powiedziała sztucznie słodkim głosem. Twoja kobieta wzięła udział w bardzo ważnej uroczystości. Rzekłabym nawet piekielnie ważnej. Zaśmiała się, po czym wstała, trzymając dziecko na rękach. Odłóż ją! Wyszeptał Marek. Głos mu się załamał. Nie potrafił nic więcej powiedzieć. Jego ciało wstrząsnął dreszcz, kiedy dziewczyna pogłaskała małą po głowie. Chyba żartujesz. Ceremonia jeszcze się nie skończyła. Teraz twoja kolej. Marek jednak jej nie słuchał. Patrzył, jak kobieta wstaje i odkłada Julkę do kołyski, po czym wychodzi z pokoju. Mężczyzna, który do tej pory nie brał udziału w tej rozmowie, podszedł do Marka i wskazał mu drzwi. Marek wziął 3 głębokie oddechy. Tamten zostawił nóż na blacie. Idziemy! Nie każ mi tam wracać! Krzyknęła różowa z korytarza. Marek odwrócił się w stronę drzwi, jednak błyskawicznie wystrzelił łokciem do tyłu, trafiając motocyklistę w lewe oko. Tamten zatoczył się i upadł. Marek błyskawicznie doskoczył do Julki, wziął ją na ręce i podbiegł zabrać nóż z blatu. Oj, niegrzeczni jesteśmy. Uśmiechnęła się dziewczyna, wchodząc do pokoju i widząc swojego towarzysza, który już poderwał się do góry. Co tam się kurwa działo? Wykrzyknął, obryzgując podłogę spienioną śliną. Nóż trząsł mu się w ręce, a Julka przeraźliwie płakała. W Marku znowu wezbrała wściekłość, kiedy dziewczyna bez strachu się uśmiechnęła. Demon was wybrał, was i tę małą, nie wyjdziesz stąd żywy. Rzekła spokojnie. Marek zrobił 3 kroki w jej stronę. Przepuść mnie! Wysyczał przez zęby. Nie zmuszaj mnie, żebym ci coś zrobił. Jesteście nienormalni. Jaki demon? Dlaczego to zrobiliście mojej żonie? Marek podszedł jeszcze bliżej, krzycząc, nie zwracając uwagi na płacz dziecka. Towarzysz Różowej spojrzał na nią, a ta skinęła głową. Oboje cofnęli się do ściany naprzeciwko drzwi. Marek ostrożnie wyjrzał na korytarz, trzymając nóż cały czas w ręku. Trzymał tak mocno, że jego palce pobielały. Trzasnął drzwiami i puścił się biegiem w kierunku wyjścia. Do samych drzwi wyjściowych nie spotkał nikogo. Gdy je otworzył, drogę zagradzali mu dwaj motocykliści. Kiedy jednak zobaczyli, że mężczyzna ma nóż, zeszli mu z drogi. Nie ważcie się podchodzić, skurwysyny! Krzyknął, celując czubkiem ostrza w ich stronę.
Zauważył, że uśmiechnęli się lekko. Jednak nie zastanawiał się nad tym dłużej. Podszedł do auta, lecz uświadomił sobie, że targany emocjami nie zabrał kluczyków. Przeklął się w duchu, po czym dostrzegł, że nic to by nie zmieniło. Wszystkie opony były poprzebijane. Z przerażeniem zerknął na mężczyzn, którzy nie ruszyli się z miejsca i przyciskając mocniej do siebie płaczącą Julkę, zaczął biec w stronę lasu. Było chłodno. Julka okryta była kocem, ale on miał na sobie tylko spodenki i koszulkę. Biegł jednak nieprzerwanie, oddalając się od motelu. Kiedy się odwrócił, chcąc zobaczyć, czy nikt go nie goni, zauważył postać stojącą tyłem do niego. Była to czarnowłosa kobieta w białej sukni z bosymi stopami. Marek zatrzymał się. Julka nadal płakała. Postać była tylko kilka metrów od niego. Nie wiedział jakim cudem, przecież by ją zauważył, przebiegając obok niej. Nie płacz, dziecko, powiedziała spokojnym, matczynym głosem. Już ci nic nie grozi. Pod Markiem ugięły się nogi, a nóż wypadł z dłoni. Poznał ten głos. To był głos jego żony. Magda? Wyszeptał, po czym zrobił krok w jej stronę. Ale jakim cudem? Magda odwróciła się. Była blada i delikatnie się uśmiechała. Marek nie wiedział, co ma o tym myśleć. Przecież widział, jak ją zabijają. Lecz w tym momencie demon otworzył usta. Otworzył je nienaturalnie szeroko i otwierał nadal. Marek widział wielkie, białe zęby, powoli zbliżające się do niego i do Julki. Stał jak sparaliżowany, nie potrafił się ruszyć. Patrzył tylko, jak zęby, krok po kroku, zbliżają się do nich. Scenariusz Maciej Kośniewski. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.